Siema, witam Was na kanale Squad Radomsko. Jest dzisiaj ze mną Artur i chcielibyśmy Wam opowiedzieć historię tej pięknej Audi, której Artur jest właścicielem. Jeżeli jesteście ciekawi, to łapcie intro i wyczekujcie resztę odcinka. Śmitek, powiedz nam proszę, dlaczego Audi i skąd w ogóle pomysł na taki samochód?
Decyzja padła w sumie, można powiedzieć, znienacka, ponieważ auto pojawiło się szybko na internecie, sporo osób było zainteresowanych, a że trójeczka mi się od zawsze podobała, można powiedzieć. Miała coś w sobie takiego, że no chciałem ją kiedyś mieć, ale po prostu było mi na nią nie stać, a że trafiła się w fajnych pieniądzach, niedaleko, to postanowiłem, że zaryzykuję, pojadę po nią. Co, pojechałem, obejrzałem, miałem zawahanie, czy brać, czy nie, bo było dość duże ryzyko, że może być gdzieś haczyk na tym aucie, gdzieś z silnikiem może być coś nie tak, ale jednak finalnie wyszło tak, że wypłaciłem gościowi pieniądze, zaryzykowałem, auto śmiga do tej pory, nic się nie dzieje i tak budujemy dalej.
Bo ja, jeśli dobrze pamiętam, ty kupiłeś ją rozbitą, prawda?
Tak, rozbitą, dokładnie. No tam z tego co pamiętam, to były właściciel jechał na kolejne strojenie, na hamownię, a na rondzie wymusiła mu kobitka Q8, no i wyszło jak wyszło i...
Boli, strasznie boli. Strasznie boli, jak budujesz projekt i nagle twoje marzenia rujnują się w jednych tak naprawdę sekundach.
Tak, a no w sumie można powiedzieć, że no autko było takie niepozorne, bo to był typowy sleeper, nie? Bo taka zwykła, niepozorna trójeczka to była, gdzie mogła niejednego zaskoczyć do skrzyżowania czy nawet na 1/4 mili.
Dobra, bo na ten moment samochód dysponuje mocą prawie 400 koni z silnika.
Prawie 400 koni. Jak na razie. Z 2.0 TFSI, które jest obecnie całe zakute, wzmocnione, także nie pobiera oleju jak to 2.0 TFSI, nic się nie dzieje, nie dolewam, śmiga odpowiednio jak powinno być.
Powiedziałeś przed chwilą, że ten samochód to był totalny sleeper. Przybliż mi mniej więcej, jak on wyglądał zaraz po tym, jak go poskładałeś po zakupie.
Jak go poskładałem po zakupie, dość szybko to było, bo plan był przeciągnąć to przez zimę, jeszcze by se postało po prostu odłożyć sobie na lepsze modyfikacje, lepsze zderzaki, wszystko, bo wizualnie to była zwykła czarna A3.
Czyli czarny.
Tak, zwykła czarna A3, jak te szyby.
Czyli czarny. Albo dach.
Albo tak, dokładnie.
Dobra.
Zwykła czarna, niepozorna taka, na zwykłej 17.
Ale bez line chociaż, czy bez?
Tak, bez slajnie, bez slajnie.
No to chociaż tyle, czyli nie było takiej biedy totalnej.
Na pełnym S-line było. Nie, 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 nie. To akurat fajnie się trafiło.
No ale 400 koni pod maską to już robi robotę. A powiedz mi, Artur, jak to zbudować samochód, którym nie możesz poruszać się po drodze?
Ciężkie pytanie, Ale tak, taka jest prawda, nie poruszam się tym autem w ogóle. Choruję od 2 lat, będzie?
Trzech.
Od 3 lat na epilepsję. Auto buduję nie jeżdżę, ciężko jest, ale daję radę z tym. No dzięki ekipie, bo mam zajebistą ekipę, gdzie naprawdę mnie pomagają, wspierają z tym wszystkim. Zlot, nie zlot, jakiś wyjazd nawet weekendowy autem. Zabieramy tak samo żółtą eskę i jeździmy, razem się wspaniale bawimy.
Bo co warto podkreślić, co każdy wyjazd mamy osobę z grupy, która wsiada w ten samochód, Szmitek siada sobie na prawym fotelu i udajemy się tak naprawdę w miejsce docelowe.
Passenger Princess. <laughs>
Passenger Princess, dokładnie tak. Ale myślałeś, żeby sobie taką naklejkę zrobić na desce. <laughs>
Na desce może nie, ale na tym, na słoneczniku?
Jak najbardziej.
Kto wie, może z czasem.
Jak najbardziej.
<laughs> Na nowy sezon.
Chorujesz od 3 lat. Bo wcześniej normalnie jeździłeś samochodami.
Tak, jeździłem bez problemu, szalałem.
Co miałeś wcześniej?
Autko miałem, nie jednego by to zdziwiło, można powiedzieć, ale miałem BMW E60 i to też dość długi czas, bo miałem z 2 lata ponad.
A to czemu przeszedłeś na złą stronę mocy? Panie, śmigło na masce to jest śmigło na masce. No bez śmigła na masce zapomnij o lasce, no.
Ale... A tak, a zgodzę się.
<laughs>
<laughs> Ale przed BM-ką jeszcze miałem też Audi, tylko już miałem B7 A4. Tam no 3-litrowy diesel, ale to tak było, bo było.
Pamiętam ten samochód. Nie był zbyt udany, nie polecam. Artur, powiedz mi jedną rzecz. Ten samochód był czarny, aktualnie jest żółty.
No mówię. Tak.
Co to za kolor i skąd w ogóle wziął się pomysł na ten kolor, bo jest totalnie pokręcony?
Pomysł spadł znienacka, no w sumie jak to nasza cała grupa. No, lubimy się wyróżniać na tle innych grup, samochodów, nawet na mieście. No musimy wpadać w oko, tak?
Tak.
Przykuwamy oko tymi kolorami.
Przepraszam, jakie są pana wrażenia z nowego koloru Eski?
Ja jestem daltonistą ogólnie, nie?
A no tak, <laughs> zapomniałem, no ale jak ci się podoba?
Wpada w oko.
Decyzja była ciężka w sumie co do żółtego, bo gdzieś w planach miałem jeszcze jakiś czerwony, może coś białego. Tak zastanawiałem się bardzo, ale
Ale i czerwone i białe już mamy, a żółtego nie mieliśmy.
tak, nie mieliśmy i stąd właśnie padła decyzja wspólna z chłopakami, co żeśmy stanęli, w sumie usiedli, żeśmy usiedli na spokojnie i przedyskutowali i poszukaliśmy na internecie. Patrzymy, paleta Ferrari, Giallo Modena, Giallo Modena, dokładnie.
Giallo Modena. Magiczne Giallo Modena.
I ten kolor finalnie mamy na żółtej strzale.
Dobra, ale powiedz mi, czy nie od początku był taki zamysł na samochód? Czy od początku taki był zamysł na samochód?
Nie. Nie, zamysł to był całkowicie inny, inny kolor, inne auto. Całkowicie co innego było, a finalnie wyszło co wyszło.
Ale tak powiedz mi, całkowicie co innego, ale w tym samym kierunku, czyli w kierunku 4.0,
Nie, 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 nie.
czyli totalnie 180 stopni coś innego.
Tak.
A może mielibyśmy kolejnego posiadacza E46 w grupie? No nie, nie pykło.
Nie, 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 nie.
<laughs>
W to na pewno nie szedłem.
Słuchaj, widać, że wizualnie jest tu dużo zrobione. Z tego, co zauważyłem względem poprzedniej odsłony, że tak to nazwę, wtedy, kiedy była czarna, różni się na pewno zderzak z przodu, różnią się na pewno lampy z tyłu, różni się bok.
Tak.
Opowiedz więcej mi o tym, bo co tutaj w ogóle siedzi, bo ja totalnie w Audi nie jestem.
Zderzak jest szczepiony od S3 cały, wbudowany, elegancko. Trochę było przerabiania, ale udało nam się z chłopakami to tak ogarnąć, posklejać, żeby to naprawdę fajny, ładny spasik był.
Będąc już przy boku, kończąc na dokładkach progowych, powiedz mi, co to jest za felga, w jakich parametrach, bo ma naprawdę ładny concave i coś, co mnie w ogóle zaskoczyło, jak przywieźliście je tu na halę, że są one srebrne do żółtego auta z czarnymi dodatkami.
Tak, są to felgi DM01, 9,5 cala, 4 szerokości, bo to jest w napędzie quattro całość, także musi być, wszystko muszą napędy się zgrywać, wszystkie cztery. Standardowo naciąg musi być, no static, niziutko, jest na 215 założona.
Bo wam felgi dobierała firma, prawda?
Tak, firma Davmac, naprawdę chłopaki są tacy, można powiedzieć, tak, można polecić, mają niemożliwy wybór, tyle co oni tam mają, no wchodzisz jak do raju, nie?
Doradzą? Muszę się tam przejechać, bo widzowie na Instagramie przegłosowali, że w tym roku i w Miami zmieniamy felgi, także jak polecasz, to...
Naprawdę warto naprawdę jechać do chłopaków, bo zrobią ci na miejscu, przymierzą ci wszystko, doradzą jakie felgi, jakie parametry, takie, te, takie, te. No co byś tylko chciał, to chłopaki ci doradzą.
Byliśmy już przy praktycznie całej wizualce, teraz powiedz mi jeszcze raz. Pod maską 2.0 TFSI, dysponujący mocą prawie 400 koni, sprzężony z napędem Quattro.
Zgadza się. Tak.
Mówili, że dół jest zakuty, turbina też zapewne jakaś większa.
RS3.
RS3, czyli tutaj mamy troszeczkę takiego składaka. Trochę gratów z A trójki, trochę z Eski, trochę z RS-ki.
Tak, z winu, znaczy no z winu, a trójka jest tylko z winu, a reszta pozostałość to jest wszystko S3 albo RS3.
Bo to, czyli to oficjalnie możemy to powiedzieć, to jest A3 przerobiona na RS3.
Tak.
Po pełnej adaptacji.
Tak, dokładnie tak.
Poza wizualką, poza silnikiem mamy tutaj jeszcze jakieś modyfikacje, jeśli chodzi o układ wydechowy, o zawieszenie. Jak to wszystko jest zestrojone?
Tak, zawieszenie jest na maksa obniżone, ile się dało, tak żeby koła nie wadziły, a nic. Mamy na zawieszeniu Haiera, przód i tył, także jest twardo, niziutko, tak jak ma być na statiku.
Sportowo.
Tak, sportowo, sztywniutko, w zakrętach się zarąbiście wchodzi, fajnie trzyma to wszystko. Układ wydechowy mamy 3 cale, prawie do końca, z przejściem na 2,75, za końcówką zakończony końcówką wydechu MG Motorsport.
MG, bardzo fajnie.
Tak, tak.
Przyjemnie to gada?
Bardzo przyjemnie.
Chyba nie męczy tak podczas trasy.
Można sobie latać nawet po niemieckich autostradach po 200 i...
Jest totalna cisza w środku.
Dokładnie tak.
No i to jest coś, co się ceni, ale z wydechem będziemy coś modyfikować w tym roku, czy nie?
Nie.
Jakieś klapeczki, może coś, wyjście bokiem?
Nie, nie powiem ci, że nie potrzeba tutaj żadnych klapeczek, ani nic, żadnych wyjść bokiem, przez maseczkę, żadnych z tych rzeczy.
Nie, no bo słuchaj, wiesz, moglibyśmy zawsze zrobić taki miotacz płomieni na 1,5 metra.
Powiem ci, że już jest miotacz ognia z procedury, jak się niejednego zaskoczy. Zwłaszcza w nocy fajnie to widać, że tak z tyle se potrafi strzelić.
Tyle możemy powiększyć na tyle.
Możemy, ale czy to...
Możemy.
Nie chcę motoru ryzykować.
Nie chcesz ryzykować motoru?
Nie.
Bo powiedz mi, jakie masz plany w tym roku na ten samochód? Co przez zimę się w nim na pewno zmieni, o czym możesz powiedzieć?
W sumie już możemy zdradzić, bo w sumie jak będą widzowie to oglądać, to już będzie auto rozbierane pomału. To tak, w tym roku jest plan zrobić customowe lampy na pewno, żeby coś innego było, coś czego jeszcze w sumie nie widziałem tutaj w okolicy, a nic. Pomalować komar silnika w kolor żółty, żeby jednak otwierasz tą maskę fajnie, ładnie było to wyglądało w jedną całość, żeby już nie było widać tego starego koloru. Coś jeszcze? Raczej nie, w tym roku tak mam dość spokojnie, ewentualnie jakiś tam custom dolot jeszcze. Tak, w tym roku bardziej na spokojnie.
Czyli delikatne modyfikacje w tym roku.
Tak.
W tym roku tylko typowo ulepszamy.
Trzeba się trochę odbić z gotówki, bo...
Trzeba się trochę odbić, bo powiedz mi, no samochód masz od tak naprawdę roku czasu. Budowaliśmy je wspólnie na przełomie stycznia i lutego.
Wiesz.
Co warte podkreślenia, zbudowaliśmy go w równy miesiąc, co do dnia i godziny.
Tak, bo to w sumie można wrócić do faktu tego pytania. Sytuacja była tak, że wracaliśmy z Sylwestra, no i było w sumie takie pytanie padło, przyprowadzę MSK na halę? Miałem zawahanie, przyprowadzać czy nie przyprowadzać, ale stwierdziliśmy, że przyprowadzamy i działamy i równo 3 stycznia żeśmy przyprowadzili i 3 lutego auto wyjechało już pomalowane, poskładane, tak jak powinno być na pierwsze testy.
Fura przelatała z nami cały sezon 2024. Powiedz mi, miałeś jakieś przygody, jakieś dziwne... Są nagrywki.
Oj, chłopie.
Fura przelatała z nami cały sezon 2024. Gdzie w zasadzie byłeś nią, jeżeli chodzi o zloty?
O, gdzie nie było. <laughs>
<laughs> Bo zjechaliśmy prawie całą Polskę, ale takie najważniejsze wydarzenia, na których się pojawiliśmy.
Takie w sumie takich z większych to był Dabit, United Crew, Jurassic Cars Party, Holo, Konecki Motopiknik, dokładnie.
Konecki Motopiknik. Jak moglibyśmy zapomnieć? Konecki Motopiknik.
Właśnie, tam jesteśmy co roku u chłopaków, a o takim wydarzeniu byśmy mogli zapomnieć.
Przelatała z nami cały sezon 24 na poniższych zlotach i na Stens, najważniejsze, na Stens na otwarciu sezonu.
A i na Stencil było, najważniejsze. <laughs> Tak.
Przelatała z nami cały sezon 2024.
Miałeś jakieś przygody związane z tym autem?
Były dwie przygody. W sumie jedna była taka bardziej pierdoła, bo wystarczyło świecę zmienić, bo zaczęła nierówno chodzić, a jednak grubsza robótka była, bo jednak łożysko się rozsypało w skrzyni, a że trochę rozbierania tam jest, męczarni z tym wszystkim, swoje wszystko waży, także jeszcze tu jest założone sprzęgło dwutarczowe, także żeby to poskładać, żeśmy chyba z 8 razy wkładali skrzynię, wyciągali, a to wszystko też jest na materiale.
A materiał z tego znajdziecie na naszym kanale, a w tym momencie wyświetli Wam się link. Dobra, korzystając z chwili, chciałbym Was serdecznie zaprosić do naszego głównego partnera, czyli do firmy Intercars. Możecie u nich kupić części do samochodów, różne chemie warsztatowe, naprawdę mają szeroki asortyment, mają filię w całej Polsce. My akurat korzystamy z filii w Radomsku, którą serdecznie polecamy. Natomiast Wy w Waszych miastach, czy w Warszawie, w Giżycku, czy nawet w Poznaniu, gdziekolwiek jesteście w Polsce, tam Intercars się znajdzie i zawsze pomoże Wam z odpowiednim doborem części. Powiedz mi jedną bardzo ważną rzecz. Ile Cię to wszystko kosztowało? Bo wiemy już, że samochód silnik miał przygotowany, robiłeś tutaj wizualkę.
Tak.
Ile Cię to kosztowało?
Wizualka, felgi, opony i inne takie rzeczy z ponad 30 tysięcy, tak. Tak o.
Ponad 30 tysięcy w miesiąc.
Tak. To było tylko sklep, internet, wypłacam.
Allegro, kup teraz, kup teraz, kup teraz.
Tak, dostawa za 2 dni, już wiesz, smarty, wszystko było za darmo, przychodziło, raz, dwa. I tak 30 tysięcy to tak. Tak sobie
Czyli rozumiem, że łącząc kwotę, którą dałeś za ten samochód, orientacyjnie to było w okolicach 40?
Mniej.
50? Mniej. Okej, czyli poniżej 4 dyszek, ale łącząc do tego kwotę, rozumiem, że sprzedaż jest planowana, czy niekoniecznie?
Mniej, mniej. Nie. Myślałem, chodziło mi kiedyś to po głowie, ale nie, za dużo żeśmy poświęcili tu czasu z chłopakami, z ekipą całą, za dużo pieniędzy, no i są jednak wspomnienia, no buduje się to od wspomnień cały czas.
Czyli jakbym Ci teraz tutaj wytasował 8 dych na blat, to byś nie przyjął.
No, może by się zastanowił, ale raczej nie. <laughs>
Nie, nie, czyli nigdy nie ma stanowczego nie. <laughs> Nie, oczywiście, samochód nie jest na sprzedaż, jest to wizytówka naszej grupy tak naprawdę, bo budowaliśmy go wspólnie, wszyscy poświęciliśmy tutaj sporo swoich sił, żeby to wykończyć. Artur, rozmawialiśmy już o planach na tą zimę, a tak całościowo, jaką masz wizję finalną na ten samochód? Jak chciałbyś, żeby on w takim finalnym etapie wyglądał?
Finalną? Ciężko powiedzieć, bo to się myśli jest 1000 na minutę. Waham się bardzo nad okleiną tego auta, Czy może coś dodać innego, coś czego jeszcze nie ma w ogóle i wnętrze włożyć inne, bo na razie jest standardowe.
Ale wnętrze planujesz iść w sport, czy bardziej w wyższą wersję jeszcze?
Sport bardziej.
Sport. Czyli troszeczkę uderzamy w klimat wyścigów na 1/4 chyba.
Tak, tak. No nie mówię, że nie, bo w sumie myślałem wcześniej już na to, żeby może nie pójść na 1/4, bo jest czym jakby nie patrzeć, zmienić tylko w sumie felgi na coś innego i można startować bez problemu.
Można startować. Można startować. Dokładnie tak, można startować. A powiedz mi jeszcze taką rzecz. Najważniejsze pytanie, bo ładnie opowiedzieliśmy o całym samochodzie, o jego historii, o historii twojej, która jest, no nie ukrywając, chwyta za serce, bo to jest, ja na przykład sobie tego nie wyobrażam.
Chyba ładnie.
Ja już ci to mówiłem nieraz, że ja nie wyobrażam sobie być w twojej skórze i patrzeć na to wszystko, nie móc tego dotknąć.
No ciężko jest.
Natomiast jedno bardzo ważne pytanie. Jestem widzem tego kanału, chciałbym obejrzeć to auto na żywo. Gdzie mam okazję je spotkać i kiedy to będzie? Bo mi się wydaje, że to chyba nie będzie prędko.
No teraz niestety nie prędko, no idzie zima, jak to każdy fan motoryzacji, co ma własny projekt, wszystko samochody, stawia na zimę, rozbiera, budujemy dalej, coś innego, coś zmieniamy. Najszybciej, no wydaje mi się, że marzec, kwiecień będzie można gdzieś zobaczyć na naszym mieście, ewentualnie gdzieś w dalszej podróży, może gdzieś się wybierzemy. No to już wszystko trzeba obserwować na naszych socjalach, Instagramach.
Korzystając z chwili, że jesteśmy przy socjalach, bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić na wszystkie nasze socjale, czyli na naszego Instagrama, Facebooka, TikToka oraz YouTube'a, na którym się znajdujecie. Link do nich macie w opisie oraz nazwa wyświetla Wam się na ekranie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Dziękuję również Tobie, Artur, za opowiedzenie o tym samochodzie, bo no, prezentuje się fenomenalnie, jeździ też fenomenalnie, bo miałem okazję siąść za kółkiem tej bestii i
Ja również dziękuję, miło było. Sporo osób miało okazję.
jest pod nogą, naprawdę jest czym jechać.
<laughs>
Zapraszamy Was do polubienia tego materiału, jeżeli Wam się spodobał, do odwiedzenia firmy Intercars, tak jak wspominaliśmy wcześniej, do subskrypcji tego kanału. W tym filmie był również zawarty taki mały easter egg. Zapowiedź odcinka, który wyjdzie dla Was za 2 tygodnie. Jeżeli jesteście ciekawi, zainteresowało Was to, zapraszamy do śledzenia. Na razie.